A elektryk będę flashował, Boże.
Co ty?
Flashuję teraz.
Nie dostali.
Fleszyki?
Ja dam smoła. Kurde, odbił się. Znaczy w sajcie. Co to za smok? A.
<laughs>
<laughs>
Wow, ej, Garguś.
Wait!
Ja bejtuję dla ciebie. Ej, on jest?
A ty ile dostałeś za to przekroczenie wtedy?
To jeszcze jedno przewinienie. 13.
O kurna.
A ile przekroczyłeś?
55.
O!
Ale to wina palety, bo mnie kurwa gania, mówi. Weź, Szybciej,
Nikogo nie wina. To ty powiedziałeś, że jak wszystkie biegi wejdą, to odlecimy. No i żeśmy odlecieli.
No bo weszły, ale kurwa poganiałeś, no nie pierdol, że nie no.
Kurna, mówię lader!
Ale ja byłem wcelowany i gość idealnie we mnie. Ja byłem za ladarem. Dobra, zamknij ryj.
Będzie B1 na pewno.
Nie będzie.
Będzie. On rotował.
Nie będzie. Aaaa!
Ja bym chyba wolał włożyć sobie śrubokręt w chuja, niż grać w to profesjonalnie i dłużej.
Mocno, mocno.
Tak w tę dziurkę taką w środek.
Muszę
Parki to jesteś kurwa pierdolnięty, nie?
No jesteś, ale to dobrze. No.
No ale nie da się w to grać, no co ja ci powiem.
Jest do lewej wasz. Main,
Leży, leży.
Plecy, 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 plecy.
Filar, filar.
Filar.
Leży. W sajcie, w sajcie.
Side, dwóch side. Nice come. Nice.
Dobrze.
Kurna, ja tu sobie Messengera czytam, a ten mi wchodzi.
Long one.
No bo ja jem, no kurna.
Kurwa, orzeszki bez soli ktoś kupił, ja pierdolę.
Pierdolony psychopata.
Ja pierdolę, to jest tak jak sernik z rodzynkami. Kto wpierdala sernik z rodzynkami?
Ja.
Nie, Jezu, ty jesteś pierdolnięty.
Jesteś pierdolnięty. Boże, zdałem.
No ja mówię, że AWP.
Dwóch went.
Dwóch rampa, Jezus Maria, dwóch rampa. Lewo, prawo.
Tworzył.
Lewo. Nice, super Kamilek.
Siema.
Nice to hear you, nice to hear you.
Kto to jest kurwa Marek Mostowiak?
Właśnie, kto to kurwa jest?
No, Hanki Mostowiak.
<laughs> No i wyjaśnił, każdy wie, o co chodzi.
Uuu.
No, po co tym celownikiem pchałem, jak ten debil?
Kinder Kondom. No, nowe kanapki mleczne.
Kinder Combo.
Polecane przez Kamila i Mariannę Schreiber.
Nie, bo kto to jest ta Schreider?
No paka jest na ciebie.
Ale to ugrał, Kamil.
Kamil! Ale to był taki mastermind.
Nie będzie, to są debile. Dobra, jestem męską prostytutką, kurwa.
Że go gazem pieprzowym obsikał policjant?
Afera.
Nie wierzę. Afera. Żonka chyba zabiera. O kurwa, jaki wypadek gość miał.
Rozumiesz go?
Miłosz, patrz skryte.
Widzisz, widzisz, krycha. Strzelaj! No strzel, no.
U. Kurwa. Kurde, co się za dziura?
Jak?
Dwóch krzywo.
To leży.
Jest elektryczna. Leży.
Garden Gibbs.
Prawo.
Lewo ci bajtuje pewnie.
To no właśnie.
Jeszcze jeden.
Essa? Poczekaj.
Daj na wabika.
Wabika?
<laughs>
Ty, ja wyrzuciłem wszystko. Powtórz?
Dobra, nie, bo bana dostanę.
No nie dostaniesz.
Powtórz?
On nie ma dina.
Dostanę go. No przecież widzę,
Ty, co ty mi kurwa za nick zmienia?
Kto to ustawił?
Kto to ustawił, ty?
Mamy... Kto?
Rudy.
Kto to ustawił?
Sprawdź w dzienniku.
Rudy.
Rudy.
Dobra, pierdolcie się, ja nie gram. Elo? Ty.
Nie ma nic, jak wrócę dalej. Ja pierdzie.
Rotuję do nich.
<laughs> To co zawsze robimy z Kamilem? Do Donata.
A co robicie zawsze z Kamilem?
Ja nie jestem gejem.
Ja też.
Smoke. A. No ale to nie o to chodzi, ty.
No ja wiem, o co chodzi, ja dobrze wiem, o co chodzi.
To zostaje między nami.
<laughs> Kurwa, ty.
Kamil, ty jesteś człowieku.
Jesteś odjebany? To nie jest człowiek, to jest maszyna.
Ja złapę tu.
No pomóż mi, no. No pomóż mi ktoś.
Pomagam. No, niech się pomaga. Plantuję pakę już.
No i czemu nie mogę wejść do CS-a? O co tu? Dlaczego?
Co?
Kurwo jebana, bo ci łeb rozjebię, czaisz? Nie widziałeś tego. Defuj.
Where do you want to go first round?
To home?
Yeah, maybe it would be great. But we should win this somehow.
Where? Where go, bro? Where going?
To home.
Ups, ups, yeah?
Okay.
Meblościanka, meblościanka, push meblościanka.
A, meblościanka! Yeah, meblościanka.
Me? Four?
Yes.
Man?
Yes.
No, no you, no you, shit.
I'm clear, man. Don't report me. Report enemy
I report you because of grief.
Nie dajcie pauzę, proszę.
Bałbikacja.
Incydent się odwalił na biurku.
Igor, jesteś?
Ta.
A co się stało?
A, kubek.
Myślę, że to zrzuta takiego. A! Ale...
A!
Ale nie, orange, look. Śmieciu. Dobrze!
A czemu ta nie gra? Pisze DC. O, pisze, nie gram. Czemu? Pisałem tamtym. A chuj mnie obchodzi, że pecie, o ty kurwo. Zła nowy, ty!
Dobra, zróbmy tak. Spuszujcie trzech mid. Oni tylko jeden zawsze mid chodzi. Spuszujcie trzech mid laderem do dołu i na plecy rampę. My zajmiemy tę rampę. Ktoś mądry ze mną chodzi.
Tak ja biegnę mida.
To ma granaty.
Ja mogę kupić.
Rzuć Krystianowi smoka i palaka. I chodź ze mną makrycha. Ja spalę skieta, a ty palę rampę tam od tego nawet.
Nie no, spalę to dalej.
Nie ma.
Lecę, lecę.
Już na plecach jesteście?
Tak.
To dawaj, dawaj. Pikujemy, krycha, pikujemy, dawaj.
Czekaj, czekaj.
Ale mam lagi.
Rampa, rampa masz. Dobrze.
Las chyba pod B.
Tak, on zawsze chodzi tak, mid B. Pakę macie, więc git.
Daj boosta, daj boosta.
No kurde.
Co?
Gówno.
Jak to się odbiło tam?